Ale tu jest wysoko, ja pierdolę. Colca Canyon jest najgłębszym kanionem na całym świecie. Ma ponad 4000 metrów z tego co pamiętam. I wyobraźcie sobie, że jest dwa razy większy od tego wielkiego kanionu Colorado.
Julio, Julio. Wait. Wait for me.
Jesteśmy normalni, Klaudia John tam wchodzi.
To jest pieprzone.
Cześć, nazywam się Łukasz Kasztelan i witam na kanale Przybij Piątaka na końcu świata. Możesz tutaj zobaczyć, jak wygląda życie, ekonomia, zabytki, cuda natury w innych krajach. Naszym celem jest zrobić podróż dookoła świata. Jeśli jesteś zainteresowany poznaniem świata, biznesem, ekonomią, gastronomią, wbijaj na kanał. Dzień dobry, spaliśmy dzisiaj na dziko i wam pokażę, jakie piękne widoki za free. Słuchajcie, jest niesamowity, na kamerze tego nie było widać od razu, ale jest niesamowity widok na wulkan. Tutaj nam dzisiaj sobie chodziły w koło samochodu alpaki i były ciekawe, kim my jesteśmy. No i naprawdę jest tutaj niesamowicie pięknie i niesamowicie zimno, bo jest chyba z 5 stopni. Jedziemy dalej. To jest parking przy takiej knajpce, która była w nocy zamknięta i nikogo tu nie było, ale czuliśmy się dość bezpiecznie. Zresztą nie było innej opcji po prostu, bo tu jesteśmy pośrodku niczego. To się nazywa Pampa de Toccra. I widzicie, jak fajnie widać tą drogę tam? Że się tak wzgórzami jedzie i jedzie. Super, co? Pampa to jest w ogóle śmieszne określenie, ale pampa to jest typowe określenie między stepem, pustynią, a taką, wiecie, no pampą, czyli tak lekko pustynnie, ale dużo rzeczy rośnie, czyli pampa. Ale ładne to są widoki. A to chciałem wam pokazać, jak tu jest pięknie, gdyż tutaj się wszyscy zatrzymują i robią właśnie te z kamyszków, te takie jakby drogowskazy, które kiedyś ludzie sobie zostawiali jako drogowskazy, jako znaki, którędy chodzić. A teraz tu po prostu jest wszędzie tego naustawiane strasznie dużo. Wygląda to przepięknie. To wszystko to są wulkany, słuchajcie. Ale dymu puszczał. Słuchajcie, jak wysiadaliśmy, to akurat zaczął puszczać, a teraz już jest taka duża ta chmura. Teraz cały ten czarny dym tutaj, to już jest właśnie z tego wulkanu, zobaczcie.
No, czadersko jest, czadersko. Jedziemy dalej, bo jestem w krótkim rękawie, bo w aucie ciepło, ale troszkę wieje. Witamy w miejscowości Chivay. Jesteśmy jakby na początku kanionu Colca. Tu musicie dojechać, aby go zwiedzić. Tutaj kupujecie bilety, 75 zł za osobę, płacone gotówką lub dzieci za darmo albo za 5 zł. Zobaczcie, jaki ładny plac główny. Są tutaj też takie fajne figurki. I wszędzie są kondory, z czego się szczycą, gdyż się je tutaj ogląda. Idziemy teraz zjeść. Jest tutaj dość sporo wód termalnych, więc pójdziemy dzisiaj na baseny termalne, a jutro będziemy sobie od rana zwiedzać. Więcej wam powiem później. Wzięliśmy piwko, które się nazywa Cusqueña, więc można sugerować się, że jest z Cusco, ale nie, produkowane jest w Limie. Jest na pewno bardzo mocno gazowany. Zobaczcie, jak się pieni od razu. No jest dobre, wyraziste piwo. Trochę jak przypomina Pilsnera albo EB z dawnych czasów, nie z tych teraz. Także jak ktoś lubi wyraziste piwa, to to znajdzie prawie w całym Peru i może się tego z czystym sumieniem w takim razie napić. Jak ktoś lubi delikatne piwa, to niech nie bierze. Dziękuję. Aha, i co ja jeszcze wziąłem do picia? Proszę tutaj sobie zajrzeć, gracias, do mojej filiżanki. To jest też bardzo ciekawy napój, gdyż to jest tea de coca, czyli herbatka z liściami koki. A właściwie to mam nieodzowne wrażenie. Aha, dostałem po prostu zaparzone liście koki bez herbatki. Herbatka z liściami koki jest bardzo fajna, jeżeli jest herbatką. A tutaj jest po prostu zalane liście koki, więc troszeczkę jestem zaskoczony, ale można, można, można. I witamy na źródłach termalnych. Julek już mówi, że mu śmierdzi jajkiem. Na czym ma śmierdzieć, prawda? Ale para leci, więc idziemy się kąpusiać. Zaraz wam pokażę, jakie standardy ma Peru, bo wydaje się, że całkiem przyzwoite. Zobaczcie, jaki piękny jest ten kanion. I tu jest knajpeczka, słuchajcie, można się napić alkoholu, zjeść chipsika, lemoniadkę tutaj w dzbankach mają, także super. Gorąco polecamy, jest tych tutaj basenów termalnych sporo, więc jak będziecie, to na pewno warto skorzystać.
Słuchajcie, zamawiam coś takiego jak Colca Sour. To jest tutejszy owoc. Proszę, zobaczcie. Pachnie ładnie. Bueno. Gracias. Wow. Perfecto. I Colca Sour pierwotnie jest taka cała w kolcach. Będziemy pić regionalne drinki i to lubię. Przybij Piątaka na końcu świata powinno mieć też troszeczkę na temat drinków regionalnych, więc jest idealnie. Muchas gracias, señor. Alco, no alco?
Alcohol, sin alcohol.
Sin alco. Perfecto, gracias.
Głosy mi się.
Wow, ale super. To pisko to jest taki bardzo przyjemny bimberek, ale taki bardzo przyjemny. Jeden z lepszych drinków, no. Tylko ktoś musi lubić taki bimberek przyjemny. Ja bardzo lubię, kiedyś waliłem na potęgę bimber.
Patrzcie teraz. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy! Ej, wyglądam chyba jak taki...
Jak Pamela Anderson po ciąży.
Ja pierdykam.
Witamy bardzo. Jesteśmy na rolce, tak się nazywa, bo to jest rolka, takie co się zjeżdżali. Tam się wchodzi na takiej drabince niebieskiej i jak będziecie na górze, są takie, co tutaj zawiniają i zjeżdżasz na drugą i zjeżdżasz na trzecią.
Super. Ta rolka to tyrolka.
Nie wiem. Tyrolka.
Nad tymi kanionami tutaj, rzekami. Julek też będzie jechał. Najpierw pierwszy raz z jakimś instruktorem, a potem ze mną podobno. I będzie fajowo, mam nadzieję. No i mam nadzieję, że to się nie spierdzieli. Podobno musieliśmy wziąć jakąś opcję gigantową, żeby w ogóle nam otworzyli, bo tak to jest zamknięte. I wyobraźcie sobie, że wtedy będziemy chyba aż 2 godziny jeździć tymi tyrolkami. Także beka. Pan powiedział, że tu jest, pojedziemy pierwszą linią i wrócimy i to będzie nasz trening. Bo potem pojedziemy z powrotem tą samą linią i wejdziemy tamtą drabiną, którą wam właśnie pokazałem i zjedziemy. 6 zjazdów będzie w sumie.
Wysoko, nie? Patrz.
A ty widziałaś tą drabinkę tam?
Widziałam.
I kto to wymyślił, kochanie?
<laughs> Ja, ale śmieszne.
Dla sześciolatka, pięciolatka?
Nie no, ja nie wymyślałam, myślałam, że będzie jakoś luźniej, tylko oni powiedzieli, że tylko to się opłaca, bo jest pora deszczowa i że tylko ten monster.
Aha. No to teraz musi się to wydarzyć.
Żeby nie było na mnie.
Ale będzie bajoweczko.
Ja.
Let's go.
Yeah, right. Put the hands here. Uno, dos, tres. Okay. 1, 2, 3.
Good job.
Arriba, listo.
Nie hamuj, bo nie dojedziesz.
Zesrałaś się w gacie?
No. No, sorry.
Klaudunia, przepchnęłaś się? Nie powiem, kto z naszej rodzinki by nie przelazł.
Just no matter.
Okay.
Just Yeah.
Okay.
Espera, espera, Julio, Julio. Les tomo una foto, ¿quieres tres?
Si? Si? Jest opcja, że zauważymy tutaj orły. Jednego już panowie widzieli, my nie. Jesteśmy mało spostrzegawczy.
Julio.
Julio, Julio. Wait.
Wait for me.
Jesteśmy normalni, Klaudia, że on tam wchodzi.
To jest trudne.
Ale tu jest wysoko, ja pierdolę. Ten gość jest crazy, że on to robił bez zabezpieczenia.
Mi się tak ręce trzęsą, że to jest szok.
Hey, high five.
Yeah, it was this the most scary thing.
Good job.
<laughs> My hands are shaking.
Let's sit down?
Yeah.
Yeah, we're going down. Vamos abajo.
Our family is crazy, you know. Don't tell our parents about it
Julek, tylko żeś mnie tam nie zepchnął.
because they said that we are not responsible.
Jak ty tam wszedłeś, chłopaku?
O, jak ty dałeś?
Jesteś niesamowity.
Jesteś po prostu, ja po prostu jestem się tak dumna. I think you're the best.
Co tam się stało na tej drabinie?
No nic, bo się wspinała mnie i ogólnie jest tak, że ja nie wiem, czy ja mam tam lęk wysokości, bo się tam jakoś na takie rzeczy nie wspinam, ale w każdym razie chyba dostałam chwilowego ataku paniki, bo mówię, no nie, no nie wejdę, nie? Ale mówię, muszę wejść, bo jak nie wejdę, to zatrzymam się na tej drabinie i albo muszę wejść, łatwiej jest wejść niż zejść, bo zejść to już w ogóle. No i wiem, bo nawet się nie patrzyłam w dół, ale mimo kątem oka widziałam mnie i normalnie zaczęły się tak ręce trząść i ja mówię, ja pierdolę, nie wejdę. I on mówi, jak ten Julek tam wlazł. I ja mówię, jesteśmy chorzy na głowę.
Zobaczcie, tamten najwyższy szczyt, Mismi. 5800 ileś metrów i wyobraźcie sobie, że tam jest początek Amazonki. Najdłuższej i najszerszej rzeki na świecie.
Zrobisz jak ten pan?
Mam zrobić jak ten pan?
Do góry nogami, no.
No ale to nie od razu, to może później. No bo się trochę boję, no.
Czemu? Nie bój się.
Free!
I will try to spin in, all right? 1, 2, 3.
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action.
Ah, Matt.
Okay.
I do this freestyle.
<laughs> Good.
I do this Spider-Man.
Yeah, but you know,
Now will be Julio.
you are the bravest one. Bałeś się? No. Ja też. Ale dałeś radę, zobacz, mama też dała radę.
Słyszeliśmy przed chwilą orły. Pięknie wyły, tak jak naprawdę na filmach. Cudownie. Słuchajcie, to jest najszybsza kolejka i do tego stopnia ona jest szybka, że będziemy mieli spadochrony samootwierające się. Proszę zobaczyć.
Ja pierdykam. O, ludzie.
1, 2, 3.
2, 3, go!
Enjoy. Wind is very strong in the middle especially.
Yeah. Perfect landing. Perfect landing.
1, 2, 3.
You know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So give me all the scars, I'm a human being. Cover them with tattoos so you can't see. Knew it from the start, you had problems with me and the things I could be. I just wish I had seen. I feel this pain.
Zanim przejdziemy do dalszej części odcinka, tylko szybkie zaproszenie. Zapraszam do wszystkich lokali Przybij Piątaka w całej Polsce. Aktualnie mieścimy się tylko we Wrocławiu i w Lubinie, ale pracujemy nad rozwojem tej sieci, dlatego zapraszam do naszych lokali. Świetna oferta, świetne menu, wszystko znajdziesz na przybijpiątaka.pl i również zapraszam do wzięcia franczyzy Przybij Piątaka, jeżeli chcesz mieć swój biznes i swój lokal gastronomiczny. Będziesz go wtedy prowadził razem ze mną. Zapraszam. Zbliżamy się do Colca Canyon. Mamy jeszcze jakieś 15 km i będziemy w miejscu, gdzie można podziwiać kondory, o ile będzie to możliwe w tym czasie. Każdy kawałek poletka jest ważny, więc tarasowanie tu jest wszędzie, wszędzie, wszędzie. Colca Canyon to jest miejsce, gdzie Polacy swoją rękę przyłożyli najbardziej ze wszystkich narodów. Zrobili najwięcej dla tych ludzi. Więcej wam zaraz o tym opowiemy, jak będziemy na miejscu. A teraz muszę się zmieścić w tej mysiej norze. Chyba wlezie, nie? To się nazywa tunel. Wzięli, wykopali i jest, a nie. Bez świateł, wiatraków, zabezpieczeń, cementu. Dobrze, to auto jest przede mną. Jesteśmy na Mirador de Condor. Tam jeden leci przepiękny, wielki. Kondory są bardzo dużymi ptakami i właśnie mają charakterystyczne takie białe plamy.
I że są to ptaki stadne.
Jak jest sezon na nie, to w tym miejscu, co jesteśmy, ich tu lata naraz po 30-40 nad głową u nas by latało. Nie można mieć wszystkiego. Widzieliśmy dwa i tak było super. Zaraz podjedziemy w inne miejsce, gdzie będzie można pójść na spacer trochę w dół Colca Canyon. Natomiast co wam chcę powiedzieć już z tego miejsca, że Colca Canyon jest najgłębszym kanionem na całym świecie. Ma ponad 4000 metrów z tego co pamiętam. I wyobraźcie sobie, że jest dwa razy większy od tego wielkiego kanionu Colorado. No i można tutaj przyjechać się przejść na spacer. A zaraz wam powiemy, jak dojedziemy na miejsce, o polskim akcencie tego kanionu.
One chyba żerują w jakichś godzinach i faktycznie myśmy się tak złapali na końcówkę, gdyż trzeba tu było być koło 12. Myśmy byli 12:30 i jeszcze kilka sztuk widzieliśmy. Koło 12 jest ich podobno dużo więcej. Jedziemy dalej. Po tej tyrolce wyglądamy, jakbyśmy nie wiem co przeszli, ale jesteśmy czerwoni strasznie. Dostałem reprymendę, że nagrywam wszystkie jedzenie. Miałem nagrywać lokalne, więc nagrywam. Słuchajcie, to jest tradycyjna zupa. Można powiedzieć, że na końcu świata. Wsadka jest taka, że myślę, że źle zrobiliśmy, że wzięliśmy dwie zupy na trójkę plus drugie dania, bo nie zjemy. Bardzo popularna zupa tutaj.
Muchas gracias.
Zupa de fideo. Co o tym sądzisz, Klaudia?
Że jest pyszne.
Tak?
Takie domowe jedzenie. Bardzo dobre.
Bardzo dobre. Wystrój jest taki, aczkolwiek w kuchni tam zobaczcie, jak jest białe ściany, malowane jakieś, myślę, że tak w okolicach 68. To jest coś takiego jak Inca Cola. Tutaj jest generalnie ród Inków był. I to jest sabor original, czyli smak oryginalny. I to jest stricte tutejsze. Generalnie smakuje to identycznie jak orężata Helena, natomiast wziąłem, żeby wam pokazać Inca Cola. A to jest takie pikante, że to wypala mordę.
Ja lubię zupę.
I na wszelki wypadek ja to wziąłem, bo ostatnio mam co chwilę problemy żołądkowe, właściwie nieprzerwanie od Trzech Króli, tudzież od prawosławnej Wigilii. Ciągle mam problem żołądkowy, więc... A Klaudia nie miała jako jedyna, ale mówi, że jadła dużo pikantnego. No to ja też teraz będę jadł dużo ostrego i może nie będę miał, chociaż mnie po ostrym zawsze przeczyści. Nie wiem, jak to się dzieje. Bardzo często jada się też milanesa de pollo, czyli taki kotlet jak w Polsce, tylko że z piersi z kurczaka. U nas też się jada, dlatego że kury mają i też jedzą bardzo dużo, natomiast chcę, żebyście wiedzieli, że wieprzowiny tutaj prawie nie ma. Są lamy, owce, krowy, byki, to to samo i kurczaki i jakieś tam ptactwo ewentualnie jeszcze. Natomiast wieprzowina bardzo rzadko. Idziemy, Julek ma bardzo zły dzień, idziemy tylko zobaczyć jeszcze z innego widoczku punkt widokowy Achachiva, czy jak on tam się nazywa. I wrócimy niestety, mimo że jest tutaj tak spokojnie i przyjemnie. Tylko zobaczcie, jak jesteśmy spieczeni po tej tyrolce.
Bardzo pięknie tu jest. Nie no.
Tyrolką się sami załatwiliśmy, zamiast się posmarować, to my ubraliśmy kurtki i zero filtra i jesteśmy czerwoni. Jesteśmy dosłownie na wiosce, nazywa się tam jakoś Baja czy coś. I jest boisko do korridy. I mogę wam już pokazać, bo ostatnio oglądałem byczka Fernanda, więc coś na ten temat wiem. Tutaj wchodzi toreador.
Tam najprawdopodobniej, albo tam byk z zagrody wchodzi przez albo te drzwi, albo te zasypane tu. Tu pewnie wchodzi publiczność. Tak to wygląda. I się z bykiem walczy. Jak byk przegra, to się byka zabija ceremonialnie. Albo ewentualnie jak byk jest nad wyraz waleczny, to publiczność może ułaskawić byka. Muuu. Tak, jadłem ozorki wołowe, tak. Ale fajnie masz ten. Masz tylko przez rogi przełożoną pętelkę i tyle, i wystarczy, i nie uciekniesz. Klaudia, na co szukasz miejscówki?
Na kupę, bo się zaraz w majtki spaćkam.
Ale aż jej dupa się powiększyła, zobaczcie, większa jest. Aż jej spuchła, tak jej się chce. Zobaczcie, jak przepięknie. Wow, dobrze, że tu przyszliśmy. Wow! No dobra, to wam teraz poopowiadam trochę o tym kanionie Colca. Wyobraźcie sobie, że no on ma tam od 4 chyba 1200 w najwyższym punkcie do mniej więcej 1000 w najniższym punkcie. No i jest przecudowny i prześliczny. To wyobraźcie sobie, że w 1981 roku, więc stosunkowo niedawno, pan Andrzej Piątkowski go, że tak powiem, odkrył. Oczywiście miejscowi ludzie tutaj go znali, ale on sobie tutaj przyjechał, wziął kajaka i spłynął z Chivay, czy nawet wcześniej na sam koniec, ponieważ jest to podróżnik, geolog, odkrywca i jeszcze jest do tego wykształcony pod kątem miar i tak dalej. Wziął, miał sprzęt, to wszystko pomierzył i rozsławił go na kartach podręczników, ale też pod kątem turystycznym na całym świecie i aktualnie dzięki temu ci ludzie mają mnóstwo tutaj turystów i bardzo się z tego powodu cieszą, gdyż to są pieniądze. Pan Andrzej po 3 latach od odkrycia zrobił jeszcze bardziej szaloną rzecz, mianowicie tam, gdzie wam pokazywałem dzisiaj, jak byłem na górze Tyrolki, jak wam pokazywałem tamtą górę, nazwa wtedy była przywołana, stamtąd wypływa Amazonka. Jest to najwyższy punkt, gdzie można w ogóle dostrzec Amazonkę, tam jest jej źródło, więc jestem naprawdę troszeczkę przeszczęśliwy, że jestem w punkcie, skąd wypływa Amazonka. Jest to najwyższy punkt, gdzie Amazonkę można zobaczyć, poczuć. I on stamtąd, słuchajcie, spłynął również kajakiem i była to wyprawa kajakowa z najwyższego punktu na świecie. I wyobraźcie sobie, że dzięki temu chyba w 3 lata po odkryciu Kolki, czyli w 84 bodajże, zapisał się w rekordach Guinnessa. No i pan Andrzej jest tutaj bardzo znany, gdyż jako chłopaki nas dzisiaj od Tyrolki zobaczyli, no to pierwsze co jak się dowiedzieli, że jesteśmy Polakami, to powiedzieli: o, my znamy jednego Polaka, wszyscy go tutaj znają, każdy jak tylko się zaczyna lato, to czeka, aż pan Andrzej przyleci.
Dlatego, że pan Andrzej prowadzi tutaj od wielu, wielu lat szkołę języka angielskiego letnią. Przylatuje tu co lato i chodzi sobie po miasteczku i wszyscy mówią: o, pan Andrzej, o, hi Andrew, oj. I wszyscy go tutaj znają, jest bardzo znany i każdy się bardzo cieszy, jak może go zobaczyć. No i bardzo mi jest miło, że tu mogliśmy być. Jutro lecimy dalej. Spadam! Zarąbiście tu jest, co? Pięknie. Przeczekamy burzę. No, zejdzie nam ze 2 dni z tym czekaniem, ale ja tu mogę zostać. Z drugiej strony też jest pięknie, zobaczcie tu. Tutaj zmarła ta babeczka, a właściwie dziewczynka. No dobra, vamos familia, idziemy! Hej! I teraz widzicie to, co wam pokazywałem. My jesteśmy w Cabanaconde. Tutaj jedliśmy obiadek, ale ogólnie to się przyjeżdża do tego Chivay. Tutaj są baseny termalne, tutaj jest tyrolka. I z tego Chivay się jedzie, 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 jedzie. Tu oglądaliśmy kondory. Dalej jechaliśmy i teraz jesteśmy na tym Achachiva Miradorze, czyli punkcie widokowym, i to jest normalnie szlak do zejścia aż na dół. A tutaj można też pójść w prawo szlakiem, tu będzie rozwidlenie było trochę wcześniej, w tym Cabanaconde. I tutaj też można pójść takim bardziej soft podobno, takim bardzo lekkim. A ogólnie jak ktoś by chciał sobie tutaj przyjechać, bo lubi chodzić i tak dalej, to jest tutaj co oglądać. Jest tutaj też bardzo ładny kościół w środku zwłaszcza. I można sobie tutaj wykupić bilet. Co 3 dni trzeba kupować nowy. Wtedy sobie wziąć zaplecze, że po 70 zł będzie musiał płacić co 3 dni. I naprawdę będzie miał tu co robić. Tu normalnie te wszystkie punkty to są te mini wioski i ludzie normalnie w tym kanionie mieszkają. A w czasie tej drogi tutaj na górze również mieszkają. Także gorąco polecamy, zwłaszcza dzięki polskiemu akcentowi ma to takie drugie dno, drugą wartość dla nas. Gniazda pająka. Jedno, tu jest pająk, drugie gniazdo, trzecie gniazdo. Od ugryzienia pająka się nie umiera. Będziecie się źle czuć, pochorujecie się. Pewnie są jakieś znikome gatunki pająków, może jeden, może dwa, od którego jesteście w stanie umrzeć. Ale czy tarantula, czy inne pająki wszelkiego rodzaju z różnych regionów świata nie spowodują u was śmierci. Ewentualnie u małego dziecka, dlatego że trucizna się rozłoży na mały organizm, a nie na duży. Ale generalnie się pochorujecie, będziecie się źle czuć, ale nie umrzecie od ugryzienia pająka. Czyż to nie jest jeden z piękniejszych widoków? Jest co kawałeczek jakieś jeziorko mini, takie bardziej oczko wodne. Jest zieloniutko, jest wytarasowane pięknie. Co kawałeczek, co tarasik jest jakieś małe poletko. Bardzo mi imponuje, że oni tak bardzo o to dbają, dlatego że na przykład byliśmy ostatnio w Beskidzie Niskim, już nikt tam nic nie uprawia. Jest rzeczka, Colca, Rio Colca. No cudnie. Tak się jeździ w Peru. Cała paka w fotonie załadowana dziećmi, kobietami i jedziemy.
To są after sceny, proszę bardzo. Klaudia, gdzie ty tam byłaś? Co tam zrobiłaś na łonie?
Nic, siusiu.
Ta, ta. Dwójki nie było?
Nie ma.